Halo? Halo babcia? Ola wyrzuciła telefon. Na jakich nartach? Nie, i kupiłam narty na razie. Będę... No, to w Polsce z nią pójdę. Bo tu nie ma śniegu, dzisiaj deszcz padał. Co? Nie, ja nie mówiłam, że pójdziemy na narty teraz, tylko że w Polsce pójdziemy, babcia. Nie, nie mówiłam tak. Nie, niemożliwe. Nie. Nie. No to mówiłam, że w Polsce z nią pójdę na narty, a nie, że tutaj. No ale ja jej przywiozę, bo one są malutkie i lekkie. Nie, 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 nie. Dobra, daję, daję. Bromba, do babci. No mów halo, halo.
Nie.
Nie. Nie, ona mówi nie. Nie, nie. Teraz krzyczy za ciotką, tak? No co to? A mama nagrywa film. Powiesz babcia? Ola?
Bam.
Nie bam, tylko babcia powiedz.
Ba.
Bam mówi, bo jej rodzynka spadła. No, mówiłam, mówiłam. No.
Tu się pójdę.
No.
Dawaj buziaka. Dawaj. Dawaj. Dawaj.
No halo, halo. Bromba.
Co tu jest?
Tu Bromba z ciotką gada.
Walczę.
Walczy. To ci ją dam jeszcze na chwilę. Proszę, mów do babci. No powiedz, halo babcia. Ale nie wyłączysz, wyłączysz mi zaraz. No mów, halo babcia. Chyba nic z tego. No. Nie, już teraz nie chcę rozmawiać. Nie. Mhm. Nie, ona siedzi w krzesełku, ja wzięłam telefon.